Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo chcemy przygotować się do niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego. Bardziej chcę opowiedzieć o nocy, bo zmartwychwstanie Chrystusa miało miejsce w nocy, soboty na niedzielę. Z tym jest związane jedno słowo Pascha, Pascha, przejście. Żeby zrozumieć to słowo, trzeba by zobaczyć Księgę Wyjścia, dwunasty rozdział, przypomnieć sobie anioła śmierci, który przeskakiwał, przechodził od domu do domu i tam, gdzie na drzwiach była krew baranka, omijał te domy i nie było tam plagi niszczycielskiej w postaci śmierci pierworodnych. Natomiast tam, gdzie yy, nie było krwi baranka, która chroniła, wtedy tam spotykała się śmierć. Wyjście, Pascha, przejście Żydów z niewoli ku wolności, wcześniej poprzedzone uroczystością Paschy żydowskiej. W pośpiechu spożywano baranka pieczonego w ogniu, spożywano chleb niekwaszony, zioła. Wszystko ma posmak takiej gorzkości, gorzkości niewoli, gorzkości ujarzmienia ciężaru. I Pascha mówi o wyjściu, o przejściu. Przejściu Żydów z niewoli ku wolności. Bardzo ważne jest czytanie dzisiaj, Wigilię Paschalną. Dziś w nocy trzecie czytanie mówi o cudownym przejściu Żydów, cudownym, cudownej ingerencji Boga, która pozwoliła Mojżeszowi rozstąpić falę Morza Czarnego i Żydzi szczęśliwie przechodzą. Nie tylko przechodzą przez morze, ale jest to taki szerszy obraz przejścia z niewoli do wolności. Sama Wigilia Paschalna też opowiada o paschle, przejściu, przejściu Chrystusa ze śmierci do życia. Czytania są tak ułożone, że na początku mamy czytania ze Starego Testamentu, a więc mamy piękną historię stworzenia świata. Drugie czytanie opowiada o szczególnej próbie, jaką doświadczył Abraham, próbie ogniowej, próbie wiary. Trzecie czytanie, to o którym już wspominałem, opowiada o cudownym przejściu przez y, suche dno Morza Czerwonego. Dalsze teksty opowiadają o przymierzu Boga z narodem, o tym, że y, Pan Bóg ingeruje, opiekuje się, jest serdeczny, jest czuły i za, zaprasza do przyjaźni, do więzi, która jest błogosławieństwem dla narodu, jest umocnieniem, jest zapewnieniem nowości, obietnic Bożych. Dam, nam, dam wam nowe serce i nowego ducha.
Proszę zwrócić uwagę, ci, którzy będą uczestniczyć w Wigilii Paschalnej, że po ostatnim czytaniu ze Starego Testamentu kapłan zaintonuje chwała na wysokości Bogu, rozdzwonią się dzwony, może trochę wcześniej ministrant zapali świecę na ołtarzu. Czyli to jest ten znak przejścia. Stary Testament, przechodzimy Nowy Testament. I tak obrazowo liturgia pokazuje przejście Jezusa ze śmierci do życia. Później następują czytania z Nowego Testamentu, z listu świętego Pawła i Ewangelia, która już opowiada o zmartwychwstaniu Chrystusa. Bardzo ważny termin, bardzo ważne określenie. Zmartwychwstanie Chrystusa dokonało się w nocy. Noc była świadkiem zmartwychwstania Chrystusa. Wszystko owiane pewną tajemnicą. W tym odnajdujemy też dużo treści. Żyjemy w czasach cierpienia, samotności, rozgoryczenia. Jest w nas dużo nocy, wewnętrznej ciemności, bolączek, problemów. I tak ważne, żebyśmy duchowo powiązali tę rzeczywistość z potęgą Chrystusa zmartwychwstałego. Myślę, że mało myślimy o potędze Pana, mało myślimy o Jego mocy, mało, mało myślimy o e, takiej duchowej sile, e, którą niesie zmartwychwstanie Chrystusa. To jest potężne wydarzenie, ogromne wydarzenie, które w całej pełni, z całą mocą jest nadzieją dla nas, rozjaśnia każdy mrok, każdy, każdą ciemność, którą przeżywamy. W nocy i później rano, w dzień usłyszymy o pierwszych świadkach zmartwychwstałego, o kobietach, niewiastach. W nocy usłyszymy o trzech niewiastach, świadkach zmartwychwstania. Rano usłyszymy w dzień o Marii Magdalenie. Też bardzo ciekawe, że kobiety są pierwszymi zwiastunkami zmartwychwstałego, pierwszymi świadkami tej rzeczywistości. Mogą iść do apostołów, opowiadać o tym, co się wydarzyło. Myślę, że apostołowie też w ten sposób uczą się pokory, uczą się dróg Bożych. Może trochę są zawstydzeni, upokorzeni, bo przecież uciekli spod krzyża, gdzieś sprzeniewierzyli się pewnym prawdom, między innymi tej przynależności do Jezusa, do Pana. I Jezus posługuje się niewiastami, aby powoli, powoli, ale skutecznie odbudować morale uczniów, zanieść im dobrą nowinę, że żyje że zmartwychwstał. Następne dni, które są przed nami, to oczywiście już świąteczne, wielkanocne sytuacje objawienia Chrystusa, zjawienia Chrystusa. Jezus żyje. Kochani, życzę Wam przede wszystkim takiego głębokiego przeżycia, duchowego wejścia w Paschę, w Paschę Pana. My też przechodzimy ze śmierci do życia. To też jest nasz udział. My też na ziemi jesteśmy przechodniami. Przyjdzie czas, że opuścimy to miejsce i pójdziemy na drugą stronę. O, ze, ze śmierci yy, będziemy dotknięci łaską Chrystusa ku zmartwychwstaniu, ku nowości życia. Serdecznie Was pozdrawiam z miejsca może zapomnianego w Głogówku. Jest to Boży Grób. Za mną tutaj wejściem do Bożego Grobu. Można się poczuć jak w Jerozolimie. Naprawdę można się poczuć jak w Jerozolimie. Także kto jest, niech jeszcze skorzysta ten przedsmak prawdziwego Bożego Grobu. Jest bardzo niskie wejście. Tak jak w Bożym Grobie trzeba bardzo mocno się pochylić, aby ujrzeć Pana, który umarł. I kwestia czasu, zmartwychwstał dla mojego, Twojego zbawienia. Jak zwykle zapraszam Was do słuchania mnie w środę o godzinie dwudziestej. Przerabiamy Ewangelię Łukasza. Przyjdzie nam zmierzyć się z nawiedzeniem świętej Elżbiety, sytuacją, kiedy Maryja odwiedza swoją krewną Elżbietę. Ogromna radość, ogromna scena, scena przepełniona ogromną radością i pełnią Ducha Świętego. Dziękuję, że mnie słuchacie. Niech to Słowo Boże was przebywa, was mieszka. To jest słowo życia. Życzę wam pokoju, życzę wam radości, życzę wam mocy. Te dni niech będą głębokim doświadczeniem mocy. Jezus zmartwychwstał, byśmy nie byli słabi. Jezus zmartwychwstał, byśmy byli mocni, mocni wiarą, mocni Jego potęgą, mocni Jego miłością. I życzę wam miłości. Żyjemy w czasach, kiedy przez takie rozwałkowanie, przez COVID, kłopoty, problemy, jest mniej miłości. Nie? Czujemy jakiś, doświadczamy pewnego takiego kłopotu. Z jednej strony mamy się izolować, izoluj się, izoluj się, uważaj, uważaj, ale przecież z drugiej strony nikogo nie chcemy zostawić w samotności. Także jest to na pewno jakiś taki czas chaosu, czas próby, ale pamiętajcie, że Pan Bóg z każdego czasu próby wyciąga pewne dobro. Pozdrawiam tych, którzy są na kwarantannie, pozdrawiam tych, którzy zmagają się z chorobą. Pozdrawiam was wszystkich. Bądźmy miłośnikami słowa. Pozdrawiam z Głogówka, sprzed kaplicy Bożego Grobu na ulicy Zamkowej w Głogówku. Niech Pan Bóg nam błogosławi i umacnia w każdym dobru. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, serdecznie pozdrawiam.